Kocha dziobąk ponczusia? Gili, gili. <laughs> Nie. Ja mocniej. <laughs> A ja dwa razy mocniej. <laughs>
Przepraszam, czy umyć panu szybkę?
Proszę?
Czy umyć panu szybkę?
Kochanie, zaraz oddzwonię, dobrze? Nie, nie, w porządku jest. U F O tu mam. No pa. Słucham pana.
Czy umyć panu szybkę?
Nie trzeba, czysta jest.
Ojej, ojej, ojej.
Co pan zrobił?
Przepraszam, wyrwało mi się.
Co to znaczy, że mi się wyrwało?
Przecież przeprosiłem. Ależ pan pamiętliwy.